Halo, dzień dobry. Witam z Nowego Miasta, Santa Marta. Jesteśmy akurat pod cmentarzem, bo tak mam hotel, więc sobie zajrzymy do środka. Z Cartageny wiele tam nie było. W sumie krótki pobyt, dwie noce. A tutaj będę trochę dłużej, bo cztery, więc coś więcej postaram się nagrać. Chciałem wejść na cmentarz, ale jakieś ziomki mocno pilnują. Mieli podejrzane twarze, więc może wrócę kiedy indziej. Tak to wygląda przez płot. Tak w stylu trochę amerykańskim. W Meksyku też podobnie było. Czyli takie większe nagrobki. Tutaj jakiś targ mały. Dotarłem pod bazylikę. Taka długa, a z tyłu chmury ciemne. Zobaczymy, kiedy będzie lało. Idę coś zjeść pewnie teraz. Bliżej brzegu. Santa Marta to jest nadmorska miejscowość turystyczna. No ale tutaj w centrum no to jest już normalnie, mało turystycznie. No to jest stare miasto, więc różne biznesy, życie codzienne. O, z tej strony zaraz pokażę w pełnej krasie, jak wygląda bazylika. Tylko wejdę do cienia.
Al instante, el dolor desaparece. Adquiéralo ahora mismo. Aceite de coca y
Jesteśmy na głównym placu. Jak w większości miast nazywa się Plac Bolivara. Miałem o nim opowiedzieć, ale może już nie zdążę. Zobaczymy. Może w ostatnim odcinku z Bogoty się przygotuję, opowiem. A tymczasem budynki B B V A, czyli bank. Tutaj jakiś różowy budynek. Tutaj jakiś komunistyczny blok. Wszystkiego po trochu. I tam jakiś taki w stylu kolonialnym.
Miejsce zabaw. Jest trochę zieleni, ale takiej spalonej słońcem. Na pewno mniej niż w Medellin. Turystów jest trochę, ale większość lokalnych. I tutaj plaża, ale raczej nie do kąpania. Chociaż ludzie tam kąpią się, ale patrząc, ile śmieci pływa, to chyba nie jest najlepszy pomysł, żeby tam wchodzić. Może jutro pojadę na jakąś plażę, ale poza miasto. Jest kilka tutaj do wyboru. Tak wygląda ta plaża z bliska. Czystością nie grzeszy. Tutaj chłopaki łowią na sieć. Zapach też taki bardziej portowy, bym powiedział. Ale niektórym nie przeszkadza. Tu taki ładny, kolorowy budynek. Też zalatuje w niektórych miejscach komuną. Chociaż tu nie wiem, czy jakieś w Kolumbii chyba też były lewicowe rządy. Teraz są chyba. Takie nietypowe parawany tutaj mają. Chronią z wszystkich stron. Przed słońcem, wiatrem. I tak wygląda dalsza część plaży. Jeżeli ktoś marzy o wakacjach na Karaibach, to chyba sobie tak tego nie wyobrażam. Ale jak ktoś mieszka w Bogocie albo gdzieś wyżej jeszcze, no to to jest raj, jeżeli chodzi o temperaturę na pewno. Jak się nie ma, co się lubi. Dobra, idę szukać tego jedzenia w końcu. Bo jestem o śniadaniu jakiejś drożdżówce ze szpinakiem. Jeszcze rzut na parawany z boku.